Schudnąć, zwiększyć aktywność fizyczną, zacząć oszczędzać lub inwestować to najpopularniejsze noworoczne postanowienia Polaków. O to, co zamierzają zmienić w nowym roku i czego życzą sobie w dwa tysiące dwudziestym czwartym, zapytaliśmy przechodniów w Kętrzynie.
Czy mam postanowienie? E, bardziej się skupiam na tym, ponieważ <laughs> mam swoje t- parę lat, skupiam się na tym, żeby utrzymać to zdrowie, więc trochę takiego ruchu y, i myślę, że powinnam go zwiększyć, bo jest za dużo samochodu i jakichś trochę ćwiczeń w domu, takich spokojnych przed telewizorem z jakimś tam prowadzącym na YouTubie czy na Google osobą.
Oj, daj Panie Boże zdrowia, bo już lata swoje mam. <laughs> O, akurat w niedzielę obchodzę siedemdziesiąt pięć lat. Także chciałabym zdrówka, zdrówka, bo trochę było w tym roku. Ten rok się kończy, daj Boże, żeby nie był taki jak początek roku. Także miałam trochę zawirowań.
To mam takie e, wewnętrzne takie, e, wie pani, może nie noworoczne, tylko świąteczne, ale takie wewnętrzne, takie osobiste.
Moje postanowienie, żeby rodzina, to znaczy, żeby przede wszystkim rodzina była zdrowa, w zdrowiu, to jest najważniejsze. I żeby zaprzes-, ja nie palę papierosów, ale inni w rodzinie palą, to żeby zaprzestali, to moje jest takie marzenie, żeby zaprzestali palenia papierosów. Bo to jest normalnie mm, udręka. Nie dość, że papierosy są drogie, to szkodzą na zdrowiu.
Z badań wynika, że noworocznych postanowień trzymamy się zazwyczaj przez niecałe cztery miesiące. By w tym roku zwiększyć swoje szanse na powodzenie, warto sformułować postanowienie jako działanie, nie zaś jako efekt. Zamiast postanawiać, że w tym roku schudniemy dziesięć kilogramów, zobowiążmy się, że trzy razy w tygodniu będziemy ćwiczyć przez godzinę.